Strony Mati Motylek 115 i posłuchajcie, dzisiaj gramy w grę, w której będziemy robić paznokcie i na końcu je będziemy oceniać. Teraz akurat weszłyśmy w ocenianie, a dzisiaj jest ze mną
Happy Agatka, siemanko.
i u niej też wleciał filmik, więc po tym filmiku możecie obejrzeć jej filmik. Patrzymy, jak tutaj dziewczyna sobie zrobiła paznokcie.
Mi tak średnio. Mogę dać, no w sumie, dobra, czwóreczka, czwóreczka.
Piąteczka, piąteczka, piąteczka. Mi się podoba.
Czwóreczka. Ej, ja w sumie chyba też wcześniej takie zrobiłam. Dobra, nie pamiętam.
No i teraz ostatnie jakby ocenianie, nie widzowie, i potem będzie kwita. I mam nadzieję, że fajnie wam jest, jak dzisiaj będzie Sylwester. Mam nadzieję, że lubicie Sylwester, bo ja lubię Sylwester.
Mi tak średnio, ja bym dała jej jedynkę. Dobra, dam jej jedynkę, dobra, będzie piąteczka.
A Sylwester lubisz? Lubisz Sylwester?
Ja lubię, tylko najbardziej lubię święta.
Napiszcie w komentarzu, czy co lubicie. Nie. Czy lubicie święto? No, czy lubicie Sylwester? O, dobra. Next. Dobra, teraz my będziemy.
Boże, patrz jakie oczy.
No. Dobra, może sobie coś zmienię.
Patrz jakie oczy.
Nie, mi się to podoba. O, faktycznie oczy takie. Tutaj mamy Kati jakąś.
No ja ich nie widziałam.
Dobra, ona coś napisała, ale dobra.
I co to?
Nie wiem.
Sprawdź te litery.
Dobra. Tutaj mamy takie twarze, widzowie. Ale ja nie wiem, czy jakąś założę. Chyba żadnej nie założę.
Kto wygrał i wygrała...
Wolę to.
A, dobra, ta dziewczyna, bo ona miała 19.
Wygrała, tak, ona wygrała. Dobra.
Ja muszę takie sprawa.
Next round.
Dobra, o jestem.
Oj. Dobra, jesteśmy i będziemy robić paznokcie.
Ja sobie wybieram to.
Dobra. Widzowie, napiszcie, który na waszym miejscu byście wybrali.
Nie widzę cię.
Ja na razie wybieram ten.
Dobra, i wezmę sobie... Dobra, to.
Weźmy to.
I weźmy sobie
To.
to czy to.
Bo to tak chyba ładnie się będzie dopasowywać.
Dobra, to będzie dopasowywać.
Tak, w miarę się ładnie dopasowywuje. Weźmy sobie gwiazdki.
I w sumie sobie wezmę to.
Dobra, mamy. Ładna jestem. Mi się podoba. Napiszcie według was, czy ja jestem ładna w skali 1 do 5. Ile wy byście mi dali punktów, bo ja nie mogę sama siebie ocenić, bo wiadomo, że pewnie bym sobie dała najwyższą ocenę, a tak nie może być. No ale dobra. Oj.
Wychodzę pierwsza.
Ja się tutaj schowam. Patrzcie, widzowie.
Dzień dobry.
To jest w ogóle taki korytarz. Jak nim przejdziecie, to patrzcie. Jak nim sobie przejdziecie, to właściwie traficie w taką... O, tutaj, widzowie, jak w tą grę będziecie grać, to tutaj macie to. Oj, i się nie udało wam pokazać. O, ile osób! No dobra, patrzymy. Dobra. Dobra. Nie widzę jej paznokci, ale wyglądają ładnie, więc czwórka.
Ja też. Dobra, ja też. Niech będzie ta czwóreczka, niech będzie.
Bo tak przyszła do nas tyłem, to ten, wiecie.
No, ale już taką osobę jeden raz widziałam.
Dobra, i też możecie pisać w komentarzach, jak wam się podobają nasze paznokcie, moje i Agaci.
No, mi tak, dwójeczka.
Dobra. Patrzymy, patrzymy.
Za bardzo mi się nie podobają.
Ona coś tutaj napisała, ale mi się podobają, więc piątkę daję.
Kai? Ona się nazywa chyba Kai.
Aj, no chyba.
K-A-I. Nie, K-A-I.
Dobra.
Kai.
Okej, co my tutaj mamy? Oj. Dobra. Okej.
O.
Co my tutaj mamy?
Teraz ja.
Agacia. Dobra, możecie napisać, widzicie jej paznokcie? Możecie napisać, jak wam się podobają. Mi się bardzo podobały, więc dałam jej, no, piąteczkę. Bo były ładne, mi się podobały.
Chciała przeciwną tą dziewczynę. Jeszcze była na pierwszym, mam nadzieję, wejdę na drugim.
<laughs> No tak. Albo na trzeci, nie?
No.
Dobra, co my tutaj mamy?
Albo na zerowym. Na zerowym. Mi się tak za bardzo nie podoba. Nie to, że ten, tylko po prostu mi się nie podobają.
Takie fioletowe. Nie, czarne są.
Ja jeszcze...
Nie, mi się bardzo podobają. Piąteczka.
Mi się bardzo nie podobają. Znaczy, tak, bo nie to, że widzowie ja oceniam tak ten, żeby wygrać, tylko po prostu tak nie podobają mi się za bardzo. Ale wy możecie napisać, jak wam się podobają. No, czy nie musicie, ale możecie.
Napiszcie w skali 1 do 10 moje i Agaci.
Okej.
Dobra. Patrzymy.
No.
Dobra, to ja. Mam nadzieję, że wam się spodobają.
No 3 bym dał, za bardzo mi się nie podoba.
<laughs>
Zawsze ci daję piątki, dlatego że wiesz, bo tak.
Chcemy, nie? Bo ludzie czasami oszukują.
Ale przepraszam, po prostu. No. Te dwie rzeczy, tylko różowe, okej, łapię. Bo lubię, tak to bym...
<laughs> No, ale po
Szkoda, że nie ma jaśniejszego, ale dobra.
prostu to by się nie spodobała konsystencja, nie? Dobra.
Za mało tutaj kolorów.
Ja tutaj tak... O, przepraszam, ale trójka.
Dobra, ja bym dała czwórkę.
No mi się tak troszkę nie podobają, bo takie same czarne z motylkami. Ale przepraszam, rozumiem, że się bardzo postarałaś, nie? Mam 10 punktów. O, jakaś baba miała 22 punkty. Znaczy jakaś dziewczyna, ona wygra.
Ona wygra.
No.
Czyli ja albo ty będę na trzecim. Ej, nikt nie ma nikogo na trzecim, to ja będę. Ja będę.
Nie, to był remis, Agacia, czyli ja i ty.
Nie, bo wcześniej jak...
A ja dostałam 20, a ty?
A ja do... Dobra. Chcesz ty...
Dobra. Ile dostałaś?
Dlaczego? No ja to mam dużo kasy, tylko nie wiem, za co to mogę kupić. Nie wiem, po co są te pieniążki, ale dobra.
Dobra.
Okej, dobra, już się zatrzymałem.
Uuu, mamy ładny.
Ja sobie może wybiorę, a dobra, może te. Nie mówię wam jakie.
Dobra.
Dobra, wezmę sobie, dobra, te sobie wybiorę.
I
Wybiorę sobie może, dobra, tamte. To sobie wybiorę.
weźmy sobie to.
Na jaki kolor? No, to jest pytanie. Dobra, wezmę sobie na ten.
Ja ten sobie wezmę, ale nie powiem jaki.
No to może...
Oj, to słabo widać, widzowie.
Dobra, żeby trochę pasowało, to wezmę sobie ten. Za bardzo mi się nie podobają, ale dobra.
Dobra, no dobra, wezmę to. To nie jest jakoś mega ładnie dopasowane, ale no jakoś jest, nie? Właśnie chciałam wam pokazać, że tą stroną albo tą stroną możecie wejść tak po cichu. To będzie nasza, no nie, jeszcze dwie, po tej rundzie jeszcze dwie rundki zagramy i będzie dobrze.
Jak to się... O, dobra. Będziemy kwita.
Nie?
Bo znów jestem w tym samym miejscu.
No dobra, i co my tutaj mamy? O, ona idzie tyłem.
Nie widać tyłu. Więc dam jej taką jedynkę. Ja trochę widziałam przez niej ten wybrała różowy, ale dalej to nie wiem.
Trójka. Nie no, nie podoba mi się.
Ja tam jedynkę dałam.
Dobra, ktoś napisał, nie jesteś już, ale nie wiem co to, o co chodzi. Ale nieważne. Dobra, ona też idzie tyłem.
No, Boże, możecie przestać to iść ty.
Dobra,
Co? 11?
jej dajmy już w czwórkę.
To ty jej dałaś 11.
Nie, ja jej dam czwórkę.
Bo ja dałam jedynkę.
Co, 13? Przecież ona chodziła tyłem.
No właśnie.
Może u nas tak się...
O, ty już do nas ładnie idziesz. Agacia już do nas ładnie idzie.
No właśnie.
Dobra, teraz piszcie w komentarzach, ile dajecie od skali 1 do 5. Możecie napisać kolor, nie? Ja jej daję, no kurczę, ciężki wybór, niech będzie czwórka, bo tak trochę za dużo kolorów, znaczy różowego.
Ale wiesz, bo ja tam miałam takie słabe kolory, że ty nie wiesz.
Ja miałam nawet ładne. No dobrze, idzie jakaś kolejna dziewczynka.
A ja nie miałam.
Co?
Dziewczyna.
Dziewczyna. Co ona sobie zrobiła <laughs> z paznokciami?
Au,
Jeden punkt na razie dostała.
no takie świąteczne, więc mogę dać piąteczkę, bo nawet ładne.
Piątka, bo świąteczne, no.
Mega ładne.
Mhm. Dobra, teraz ja.
Jakby takie te śnieżynki jakby dała.
Piszcie. Dobra. Dobra, teraz ja.
Teraz ty.
Dobra, na szczęście mnie też możecie ocenić.
Ja bym dała ci taką... Ten zielony trochę nie pasuje. Znaczy żółty.
Żółty, ale to są takie te, to...
Czwóreczka.
No dobra, jesteśmy kwita.
Ale tak bym dała piąteczkę.
Nie no, ósemkę dostałam? No co jest?
Ja dostałam 12, więc może będę na drugim miejscu.
<laughs> Albo na trzecim. O, dziesiątkę dostałam.
Albo na trzecim, bo jeszcze może być remis też.
Na pewno na trzecim dostałam. Dobra. Co my tutaj mamy?
2, a czy 1.
Kolejną panią. Oj. Nie widzę jej za bardzo.
Wyglądają takie... O,
Nie widzę jej. Ale niech będzie. Dobra, mi się bardzo podobają.
mi się tam nie podobają.
Okej. Plus 20, czyli zajęłam na pewno jakieś miejsce albo ex aequo.
Nie macie patrz. No nie, dlaczego nie jestem na podium?
A i mnie też nie ma. A dostałam 20 pieniążków. Dobra. Dobra. To będzie nasza przedostatnia rundka, więc na przedostatnią rundkę założę to.
Nie podoba mi się za bardzo.
Dobra, wezmę sobie tu te.
Ale dobra. Uuu, mamy ładne kolorki.
Okej, wezmę sobie może te.
Agacia też ma.
Wezmę sobie te.
O!
Wezmę sobie te.
Nie, dobra, niech będzie to. Dobra.
I wezmę sobie
Ale mam długie pazury, widzowie. Dobra.
te.
To weźmy. Nie no, myślałam, że to jest ten.
Wow, ale mamy teraz ładne, nie?
Dobra, weźmy sobie ten, bo on jest taki trochę podobny do czerwonych albo czerwony.
Teraz mam mega ładne. Nikomu nie pokażę.
Nie no, taki trochę czerwony, trochę nie.
Idę się gdzieś schować,
Dobra, i żeby nie było za dużo fioletowego, oj. No dobra, to widzowie bierzemy to. No i jesteśmy ładne.
żeby nikt nie widział moich paznokci.
Dobra. Idziemy tędy.
Bo mi się mega podobają.
Też skrótem, widzowie. Bo to też prowadzi... O, co to? Idziemy tam.
Nie patrz.
Idziemy tam. Idziemy tam, widzowie. Odkrywamy nowe miejsce. Dobra, co tu jest? Zobacz.
Mam długie pazury.
Patrzcie, widzowie, gdzie ja jestem. Co tu się stało?
Ja idę się tam tutaj schować.
Ej, patrzcie, patrzcie.
Pod paznokciami.
Dobra. Ej, tam jest... Wow, dobra. Ja już się chyba zawracam. Bo taki długi korytarz przeszłam.
Tutaj się wchodzi na scenę i nikomu nie pokażę. Też już się...
Dobra, i tutaj wtedy po prostu sobie idziecie, nie? Ale ja tutaj zostaję. Ja tutaj zostaję, widzowie, żeby nikt mnie nie widział. No dobra. Jestem gotowa. Mam nadzieję, że to będzie dla Agaci.
Gotowy?
Gotowa, powiedziałam. Mam nadzieję, że to będzie dla Agaci niespodzianka.
Nie widziałam się. A masz taką inną minę.
Nieprawda, widzowie.
A masz chyba fioletowe paznokcie. No nie wiem.
Tym razem też sobie zmienimy buźkę.
Dobra. Ej, podobne miała do ciebie.
W sumie sami zobaczycie.
Dobra, no tak.
Nie, trójka, bo takie, nie, że jej nie lubię, tylko po prostu trójkę daję dlatego, że faktycznie ona troszkę ode mnie zgapiła, mimo to, że miała inne kolory, ale faktycznie troszkę ode mnie zgapiła.
Dwójeczka. No dwójeczka.
Możecie sobie porównać moje paznokcie, a jej paznokcie. Moje paznokcie w tamtej rundzie i jej paznokcie w tej rundzie. Uuu, idzie Agacia. Ej, ona ma jakby takie różowe i jej się zaczynają fioletowe. Dobra, piszcie, ile wy byście jej dali. Ja dałam jej, no, piąteczkę, sami widzieliście. No dobra, to jest nasza przedostatnia rundka. Dobra.
Dobra, co my tutaj mamy? Kogo my tutaj mamy? Dobra. Nie widzę jej. Dobra, poczekajcie. Dobra, ona na razie zdobyła 2 punkty, <laughs> nie wiem jakim cudem. To było trochę takie dziwne, nie? Ale dobrze. Teraz ja. Ciekawe, ile ja dostanę. Dobra. 5? Na razie dostałam. Agacia, ile mi dajesz? Uuu, 3 na 18! Co? Nie wiedziałam.
O Boże, nie zobaczyłam twoje paznokcie i takie ten baton ja to działa.
<laughs> Ściema, ściema, ściema z daleka, widzowie. Tak się zajmuje pierwsze miejsce, tak się zajmuje pierwsze miejsce. Dobra, teraz zrobimy kolejną niespodziankę dla naszej czwórki.
Ej, patrz, jak to stoimy.
Robię dab, robię dab, robię dab. Dobra. Teraz weźmy może sobie... O, to mi się podoba. Nie to. To. Mam. Czy ja tu coś mogę kupić? I jeśli tak, to chętnie sobie bym to kupiła. Chyba że to jest za Robuxy. O nie, za Robuxy nie. Nie no, to za Robuxy. Ej, widzowie, patrzcie, co mi się stało. Poczekajcie. Dobra, widzowie, musiałam wyjść z serwera i wejść ponownie. I po prostu... I no, widzicie, co sobie wzięłam. Musiałam wyjść z serwera i wejść. Może to wezmę. Oj, to. Nie, dobra, to będzie lepsze. A może coś z drugiej strony weźmiemy. Co? Takiego bekowego. Bekowego. Dobra, weźmy te wielkie usta. Dobra, na ostatnią rundę <laughs> weźmy te wielkie usta. Niech będą. A my zaraz się widzimy w kolejnej rundzie. Widzowie, postanowiłam jednak na to zmienić. No już na serio się widzimy w kolejnej. Dobra, posłuchajcie, w tej rundzie wygrała Agacia. Drugie miejsce zajęła ta dziewczyna. A trzecie miejsce spróbuję przeczytać jej nick. Marlekinka 100. A tu jakaś Madli coś tam. No dobra.
Więc tak. Dobra. My czekamy na następną rundę. Mam nadzieję, że znowu się nie stanie to co wcześniej. Tak sobie myślę, może to. A! Widzowie, patrzcie, co ja sobie wzięłam. Dobra. Jednak, wiecie co, po namyśle myślałam jednak, że tak, to będzie bekowe. No dobrze. Możemy to sobie wziąć. Weźmy sobie to. No dobra, niech będzie to. Pomalujmy sobie na ten. Dobra? I idźmy po to. I w sumie mogłam bez tego. Napiszcie, czy wam się podoba, bo na przykład mi się bardzo podoba. Mi się bardzo podoba. Tylko ta moja twarz nie za bardzo. Dobra. Okej. Oj, Agaci nie ma, bo chyba wyszła. No dobra, to ja szybko ocenię. I po prostu, hej, jak będzie przedostatnia osoba, to wtedy wam pokażę, jak sobie robię.
Co?
Widzowie, to jest taka jedna osoba.
Ale on stąd wyszł.
No dobra. I po prostu teraz będę ja. No szybko dawajcie mnie, bo no, chcę. O, widzowie, teraz ja idę z moją bekową twarzą. Napiszcie w skali 1 do 5. Czy to wam się podoba? Bo mi chyba to najlepiej, tylko twarz mi się nie podoba. 6 zdobyłam, ajajaj. No i nie wygrałam. Pierwsze miejsce dziewczyna w blond włosach, drugie miejsce baconka, że tak powiem, a trzecie miejsce ta marlekinka. Nie. Ja trzecie miejsce. Tak? Nie, trzecie miejsce to był remis chyba. Nie, powinna być też ja. Dobra. To papa. Widzimy się w kolejnych odcinkach na moim kanale. Pa!